Beatlesi, Beatlesi, Beatlesi. Odmieniani przez wszystkie przypadki i przeanalizowani do bólu. Bronienie tezy, że chłopaki z Liverpoolu byli jednym z najważniejszych zespołów w historii, to jak bronić tego, że rosół jest lepszy od pomidorowej. Każdy to wie i nie ma sensu się produkować. Jednak jest jeden aspekt naokoło Beatlesów, który moim zdaniem mógłby dostać troszeczkę więcej uwagi. Ich odbiorcy. Wszyscy wiedzą, że było coś takiego jak Beatlemania, ale idźmy dalej. Kim był przeciętny fan Beatlesów? W jakich produktach mogli przebierać ich wielbiciele? No i jak wyglądały ich fanowskie aktywności? Pierwsze pytanie ma dwie odpowiedzi. Krótką i nieco dłuższą. Ta krótka brzmi: wszyscy. Cały świat kochał Beatlesów. Ta bardziej zniuansowana nakieruje nas na bardziej konkretną demografię. Młodzież, a w dużej mierze nastolatki. Drugie pytanie również ma banalną odpowiedź. W czym przebierali fani? We wszystkim. Wszystko, o czym pomyślicie, w latach 60. miało swoją Beatlesowską wersję. Ponad 150 produktów oficjalnie sygnowanych młodymi idolami. No i pozostaje nam trzecia kwestia. Co tacy fani robili w ramach swojej obsesji? Jak wyglądał ich typowy dzień? O tym właśnie będziemy dzisiaj mówić. Zanim skoczymy do wehikułu czasu i cofniemy się te 60 lat wstecz, musimy odpowiedzieć sobie na jedno bardzo ważne pytanie. Dlaczego w ogóle było tyle bibelotów z Beatlesami? Odpowiedź wydaje się prosta. Bo byli popularni, a popularne rzeczy trzeba doić ile wlezie. Jest to prawda, ale trzeba pamiętać, że mówimy o latach 60. Okresie, gdzie koncept nastoletniego idola no w sumie dopiero zaczął raczkować. Parę lat wcześniej Elvis i jego ludzie dorobili się na kreatywnych akcjach marketingowych, ale to był wyjątek. Większość ludzi w muzycznym świecie wiedziała, że pieniądze zdobywa się na płytach i na koncertach. Tak też myślał Brian Epstein, legendarny menadżer Beatlesów. Pod koniec 63 roku, kiedy Beatlesi już byli dosyć poważnym dealem w UK, miał całą kupę ofert kolaboracji marketingowych. Jako że miał też kupę innych spraw, postanowił zlecić swojemu prawnikowi znalezienie kogoś, kto będzie się tym przejmował za pieniądze. Pan prawnik wskazał Nickiego Byrne'a, kolegę, który według niego był na tę pozycję idealny. Miał doświadczenie w projektowaniu ubrań i zarządzaniem londyńskimi knajpami. Pan Byrne, tworząc umowę, zamieścił wpis o tym, że 90% z każdej sprzedanej licencji będzie leciało dla niego i jego partnerów. Było to skandalicznie mało i totalnie spodziewał się, że Epstein będzie negocjował. Ten jednak przeczytał dokument i go podpisał. Bez żadnych poprawek. Miał w głowie obraz pieniędzy z licencji jako dodatek. Małe takie kieszonkowe na głupoty. Totalnie nie miał pojęcia, że handlowanie oficjalnymi gadżetami może przynieść poważne profity. Zanim jednak zdążył się skapnąć, że popełnił błąd, Byrne i jego firma Sealtep zdążyła już porozdawać licencje na prawo i lewo.
Na rynku krążyło ponad 150 różnych oficjalnych przedmiotów. Były nawet rozmowy o tym, by licencjonować wodę z wanny. Kto by o tym teraz pomyślał? Normalną stawkę za sprzedaż udało się w końcu ustalić, ale dopiero w 67. Dopiero wtedy, kiedy pierwsza faza Beatlemanii no już niestety zdążyła zgasnąć. Chłopaki nie widzieli się już jako nastoletni bogowie, a ich fani zaczęli albo szukać nowych grzecznych boysbandów, albo byli już w takim wieku, że w sumie nie wypadało im już paradować w zbroi fana. Beatlesi przegapili swój pociąg, a cały świat pływał w średniej jakości bibelotach z ich twarzą. Wróćmy zatem do fanów. Jak można się domyśleć, ani trochę im nie przeszkadzało, że widzą swoich idoli na półkach. Tak się składa, że nam też to nie będzie przeszkadzać, bo zaraz będziemy mieć okazję spędzić cały dzień z osobą, która swoje ciężko otrzymane od rodziców pieniądze wydaje właśnie na Beatlesowskie memorabilia. A nie, przepraszam, Beatlerabilia. Poznajcie Lucy. Lucy jest nastoletnią fanką zespołu The Beatles. Wraz ze swoimi rodzicami tworzy jedno z wielu milionów domostw amerykańskiej białej klasy średniej połowy lat 60. Nasza bohaterka, tak jak większość osób w jej wieku, widzi świat jako radosne miejsce i czuje, że ma zdecydowanie lepszy start niż poprzednie pokolenia. Z racji stabilnej sytuacji nie musi już czekać, aż starsze kuzynki oddadzą jej swoje ubrania. Teraz sama może chodzić na zakupy. Rodzice trochę jej nie rozumieją, jednak dla Lucy chodzenie po sklepach to istna frajda. Kolorowe butiki z egzotycznym wystrojem dosłownie opanowały miasto. Lucy ma też za co kupować nowe ubrania. W swojej oryginalnej portmonetce trzyma kieszonkowe i drobne zarobione dzięki dorywczej pracy. Jako że mieszka wygodnie z rodzicami, poza ubraniami może wydawać pieniądze na coś, co obecnie jest dla niej ważniejsze od powietrza. Przedmioty z wizerunkiem jej idoli. Nasza bohaterka zaczyna swój dzień tak jak każda inna uczennica w USA. Jest strasznym śpiochem, więc w pobudce pomaga jej oficjalny Beatle budzik ozdobiony prawdziwymi włosami. Wychodzimy z naszej Beatle jamy i zaczynamy dzień. Dziś jest zimno. Jeden z tych dni, kiedy nakaz noszenia spódnic do szkoły wydaje się być szczególnie uciążliwy. Na szczęście na górę Lucy ma coś, co ogrzeje nie tylko jej ciało, ale i serce. Oficjalny sweter. Na ulotce było napisane, że sami Beatlesi namawiają do noszenia go, więc kiedy jak nie dzisiaj wypełnić ten rozkaz? Dodajmy do niego jedną z wielu bransoletek, trochę sprayu i jesteśmy gotowi do wyjścia. Nie zapomnij o drugim śniadaniu. Wchodząc do szkoły, pierwsze co nasza bohaterka widzi to Chuck, klasowy frajer, który ewidentnie się w niej buja. Starał się jej nawet zaimponować, nosząc oficjalną perukę i strój, ale nic to nie dało, tylko się zbłaźnił. W sumie to Lucy trudno jest mówić o nim źle, jeżeli sama non-stop stara się wyróżnić od innych, udając liverpoolski akcent. Normiki i tak nie zrozumieją. Gorsi od nich i tak są inne anglofile. Brudni i niewychowani fani Rolling Stonesów. Ciągłe zastawianie obu zespołów w mediach tylko podsyca wspólną niechęć fanów.
Na szczęście nasza koleżanka ma Lizzie, inną Beatlesiarę. Jej ulubionym członkiem zespołu jest Ringo, więc pomimo tego, że nikt jej nie rozumie, nie przeszkadza ona nijak w planie zdobycia serca Paula, wybranka Lucy. Na przerwie obie dziewczyny wymieniają się fanfikami, które piszą sobie nawzajem. Lizzie ma świetne pióro, więc jej saga o wspólnych wakacjach z Paulem jest bestsellerem w pokoju Lucy. W całym szale prawie zapomina przypomnieć swojej Ringo psiapsi o imprezie urodzinowej dziś wieczór. Będzie się działo. Po powrocie do domu Lucy przegląda pocztę. Tak, jest! List od jej kumpeli z Wielkiej Brytanii. Dzięki oficjalnemu fanklubowi Beatlesów Lucy mogła poznać swoją bratnią duszę zza wielkiej wody. Tym razem w liście czytamy o tym, co na święta dostała w ramach bycia członkiem fanklubu. To takie niesprawiedliwe. Już któryś rok z rzędu dostała unikalną płytę ze skeczami i świątecznymi piosenkami od chłopaków. Fanki ze Stanów dostają tylko pocztówkę z życzeniami. Nieważne, poróbmy coś innego. Pooglądajmy telewizję. Nie, nie. O, to mama często ogląda. Nie, nie. Czekaj, czekaj, czekaj. A, jest. Może i w Anglii wszystko jest fajniejsze, ale to Amerykanie wpadli na pomysł zaanimowania Beatlesów. Szkoda tylko, że chłopaki nie podkładają głosów i robią to jacyś aktorzy. Zanim będziemy się szykować na przyjęcie, przyjrzyjmy jeszcze prasę. Jest cała masa gazet dla nastolatek, które na bieżąco informują o życiu naszych idoli. Mamy Tiger Beat, Teen Beat, Teen Life. W Sixteen też czasem dadzą coś ciekawego. Lucy ma jednak swój ulubiony. W Teen Set zawsze są jakieś dymy. Ostatnio jakaś idiotka w sekcji listów do redakcji nazwała Beatlesów zgniłą grupą. Na szczęście w najnowszym numerze inna dziewczyna ją odpowiednio wyjaśniła. Dobra, dobra, my tu gadamy, a trzeba się wystroić na wieczorne przyjęcie. Jako że impreza będzie w domu, możemy zaszaleć z ubiorem. Ostatnio jest mega szał na nieoczywiste materiały, więc nasza bohaterka ma w zanadrzu prawdziwą bombę. Sukienkę z papieru. A dokładnie sukienkę z mieszanki papieru, bawełny i plastiku. Spokojnie, można ją prasować. Do tego oczywiście beatlesowskie pończochy, ultramodne go-go boots, obczajemy się w lustrze i jesteśmy gotowi na szaloną zabawę. Puszczamy muzykę i czekamy na gości. Na szczęście wszyscy przyszli na czas. Jest nasza Ringo Psiapsi, George Psiapsi i John Psiapsi. Cała drużyna. Mają też tort. Zobaczmy. O, jak fajnie, na torcie grają nam nasi chłopcy. <laughs> Czekaj, czekaj. To nie jest oficjalne. To nie jest licencjonowana ozdoba. To podróbka, która tylko ma przypominać Beatlesów. No trudno, liczą się chęci. Może pozytywnie zaskoczymy się prezentami.
Co tu mamy? Zestaw do malowania po numerkach, nieźle. Kubek termiczny i kolczyki. Dziękuję, dziewczyny. To co? Pora na zabawę. Najpierw zagramy we Flip Your Wig. Klasyczna gra planszowa. Ruszamy się pionkami, dobieramy karty, a wygrywa ta, która zdobędzie 4 karty przypisane do jej chłopca. Potem pobawimy się magiczną tablicą, która jedna z dziewczyn dostała od wujka z UK. W środku znajdują się drobinki, które za pomocą różdżki przesuwamy, by pokolorować włosy naszych wybranków. Po udanej rozgrywce Ringo Psiapsi Lizzie proponuje całej ekipie zrobienie czegoś bardziej dorosłego. Koniec końców nie jesteśmy już dziećmi, żeby na imprezie grać tylko w gry planszowe. Jako że jej tata regularnie podróżuje do Europy, udało jej się podkraść z jego płaszcza jedyne w swoim rodzaju francuskie fajki. Lucy się trochę boi, ale no w sumie raz się żyje i w końcu ona wraz z całą ekipą decydują się zajarać Paul Pierosa. Tylko pamiętaj, by zużyte zapałki wsadzić z powrotem do mak kartonika i ładnie kiepować na Beatle tackę. A, to była udana impreza. Po wszystkim nasza bohaterka potrzebuje trochę czasu dla siebie. Może popisze trochę w swoim pamiętniczku, może weźmie ciepłą kąpiel z bąbelkami, ale jedno jest pewne. Będzie ona myśleć o swoim Paulu. Będzie ona patrzeć na swój bilet z trasy po Stanach i myśleć o tym, że to uczucie będzie trwało wiecznie i w końcu los się do niej uśmiechnie i któregoś dnia poleci w końcu do Londynu i poślubi swojego chłopca. Dobra pobudka, wracamy do XXI wieku. Beatlemania technicznie potrwa do samego końca istnienia zespołu, ale Lucy wraz z milionami innych nastolatek zaraz nieco wydorośleją i albo porzucą życie fanki na dobre, albo tak jak sami Beatlesi otworzą swoje trzecie oko i staną się hipiskami. Może nawet część z nich potraktuje swoją miłość do muzyków na tyle poważnie, że stanie się groupie. A o tym porozmawiamy sobie następnym razem. Ja tymczasem dziękuję za obejrzenie do końca i życzę wam groovy reszty dnia.
Jeżeli tego słuchasz, to oznacza, że dotarłeś do końca filmiku. Gratulacje i dziękuję za obejrzenie całego materiału. Bo obejrzałeś cały, co nie? W takim razie nie pozostaje ci nic innego, jak zobaczenie moich innych filmików i oczywiście zasubskrybowanie mojego kanału. Do następnego.